Od piętnastego września w powiecie raciborskim obowiązuje alarm przeciwpowodziowy. Od szesnastego września w naszym powiecie obowiązuje stan klęski żywiołowej. Władze powiatu i miasta przekazały informacje o obecnej sytuacji. Sytuacja powodziowa nie jest najlepsza w naszym powiecie. Zbiornik Racibórz Dolny zabezpieczył miasto Racibórz przed powodzią, jednak niektóre gminy z naszego powiatu nie miały tyle szczęścia.
Na chwilę obecną sytuacja w naszym powiecie jest stabilna. Oczywiście ten alarm nadal obowiązuje ze względu na wysoki poziom wód, częściowo oczywiście również wzrastający. Jeszcze raz podkreślę, na chwilę obecną jesteśmy bezpieczni i z informacji, które mamy na chwilę obecną, sytuacja stabilna.
Służby mundurowe i ratownicze od kilku dni walczą z żywiołem wielkiej wody w naszym regionie.
W miejscowości Turze, Kuźnia Raciborska cały czas służby w gotowości są na miejscu, nadzorujemy sytuację ze względu na ewentualne zaistniałą sytuację związaną z rzeką Rudką. To samo jeśli chodzi o gminę Nędza, cały czas sytuacja jest monitorowana, przerzut wody Ciechowice, Turze, tak żeby było jak najbardziej bezpieczne.
Premier Donald Tusk wprowadził wczoraj stan klęski żywiołowej w niektórych powiatach w trzech województwach w naszym kraju, między innymi w powiecie raciborskim. Co oznacza ten stan dla mieszkańców Raciborza?
To oznacza oczywiście głównie zmiany prawne, bo w sensie fizycznym ani się z tego powodu Odra nie obniżyła, ani się nie podwyższyła, w związku z czym no to, to są kwestie odszkodowawcze, to są kwestie możliwości zwracania się o pomoc w sytuacjach, kiedy ktoś takiej pomocy potrzebuje i poniósł jakieś określone straty. To jest no, główne przesłanie tego, tego wprowadzonego tego stanu zagrożenia.
Apeluję oczywiście do tego, aby w miarę możliwości nie utrudniać pracę służb znajdujących się aktualnie w akcji, tak jak przekazuje przede wszystkim jednostka P S P Racibórz z panem komendantem Ceglarkiem, który nadzoruje te działania w naszym powiecie. Jest bezpiecznie, mamy informacje na bieżąco, ale taki apel, żeby stosować się do poleceń i informacji, które przekazujemy, czy to za pośrednictwem naszych mediów społecznościowych, czy za pośrednictwem innych form komunikacji.
Zbiornik Racibórz Dolny chroni miasto przed zalaniem. Dzisiaj około północy służby powiadomiono o przecieku w zaporze czołowej tego zbiornika, około dwieście do trzystu metrów od budowli przelewowo-spustowej. Na miejscu działali strażacy, około stu żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej i pracownicy Wód Polskich.
Udaliśmy się wspólnie z panem wojewodą, żeby oszacować, ocenić tą sytuację. Odsyłam tutaj do strony R Z G W. Tutaj mamy informację, że jesteśmy bezpieczni, sytuacja została zażegnana, został nasypany odpowiedni, zostało nasypane odpowiednie kruszywo, tak żeby przeciwdziałać oczywiście wszystkim pojawiającym się sygnałom. Na bieżąco służby monitorują.
Doszło do, do niewielkiego przecieku, który jest u podstawy wału na zewnątrz zbiornika. No, można to po- powiedzieć, że to takie źródełko, które delikatnie tam wybijało wodę o średnicy mniej więcej może dwudziestu do trzydziestu centymetrów.
Zostało to przez wojsko, można powiedzieć, załatane za pomocą tak, tak zwanych big bagów wypełnionych kamieniami. No i w tej chwili po sprawdzeniu nie ma więcej takich miejsc. Według R Z G W, które zarządza zbiornikiem, sytuacja jest opanowana, zbiornik jest bezpieczny. Mogę powiedzieć, że też z każdą godziną dzisiaj już poziom wody powinien się obniżać. Oczywiście tempo tego obniżania nie będzie zbyt duże, ale przynajmniej idziemy w dobrym kierunku już, a nie, a nie zwiększamy ilość wody.
Oficjalny komunikat Wód Polskich w sprawie nocnych wydarzeń na zbiorniku Racibórz to między innymi informacja, że sytuacja nie zagraża pracy mechanizmów wlotowych i upustowych. Jednocześnie dokonano kolejnego przeglądu całego zbiornika i weryfikacji jego pracy. Nie stwierdzono innych nieprawidłowości. Zbiornik przyjął do godziny piątej dnia siedemnastego września około sto czterdzieści cztery milionów metrów sześciennych, co stanowi siedemdziesiąt osiem procent jego pojemności. W dniu dzisiejszym odbyła się również konferencja prasowa w Komendzie Powiatowej Straży Pożarnej w Raciborzu, podczas której komendant Jarosław Ceglarek podsumował działania jednostek Straży Pożarnej podczas zagrożenia powodziowego i przekazał informacje o obecnej sytuacji w naszym powiecie.
Mamy sytuację bardzo stabilną, bezpieczną, gdzie jedynie się odnosimy do tego, aby patrolować jeszcze wały przeciwpowodziowe na terenie chałupek wzdłuż Odry. Woda zeszła w Odrze poniżej stanów alarmowych, a jeżeli chodzi o zbiornik Racibórz Dolny, to w dniu dzisiejszym, w godzinach rannych, zbiornik yy, oddaje wody więcej niż przyjmuje. To jest bardzo dobra, yy, bardzo dobra informacja dla całego powiatu raciborskiego. Więc chcę Państwa zapewnić, że dbamy o Państwa bezpieczeństwo, jesteście bezpieczni, yy, prowadzimy tylko dalsze działania, sytuacja jest opanowana i prowadzimy tylko działania monitorowania.
Natomiast starosta powiatu raciborskiego Grzegorz Swoboda przekazał informacje dotyczące odszkodowań przygotowanych przez rząd dla powodzian.
Aktualnie trwa konferencja z panem premierem Kosiniakiem-Kamyszem, który zapewnił o przyspieszeniu w systemie uproszczonym, jeśli chodzi o środki, które mają trafić do osób zalanych. Mówimy tutaj o wsparciu rządowym, które będzie bezpośrednio kierowane poprzez O P S-y gminy bezpośrednio do osób, które ucierpiały. Informacja również dzisiaj, już są w drodze do nas agregaty, już dzisiaj będziemy agregaty prądotwórcze rozdysponowywali po naszym powiecie, po poszczególnych gminach, tak żeby Te osoby, które jeszcze ze względów proceduralnych, gdzie istnieje ryzyko, żeby ewentualnie miały takie zasilanie.
Starosta odniósł się również do nieprawdziwych informacji pojawiających się w dniu dzisiejszym dotyczących ewakuacji części miasta Racibórz.
W godzinach południowych pojawiły się nieprawdziwe informacje dotyczące ewakuacji różnych obiektów, obiektów dotyczących zakładów pracy, szkół, przedszkoli. Tutaj chciałbym potwierdzić, że ten system, który z panem komendantem mamy wypracowany, który u nas sprawnie zadziałał, czyli bezpośrednia informacja, tutaj się nic nie zmienia, jeśli takie decyzje będą podejmowane na naszych oficjalnych portalach, poprzez media, ale przede wszystkim spotkania będziemy oczywiście takie decyzje Państwu przekazywali. Tu chciałbym oczywiście uczulić wszystkich, którzy podejmują się podawania nieprawdziwych informacji. Te sytuacje zostają zgłoszone odpowiednim organom i oczywiście będą w miarę możliwości wyciągnięte skutki prawne. Są to niestety również działania powodujące zagrożenie różnego rodzaju trybu, bo wprowadzają bardzo wielką dezinformację, ale przede wszystkim panikę.
Służby jeszcze cały czas pozostają w gotowości i dbają o bezpieczeństwo mieszkańców powiatu raciborskiego. Sytuacja powodziowa w naszym regionie jest obecnie stabilna.
Dotyczące sytuacji ewakuacji zbiornika.